Polski serwis społecznościowy Nasza Klasa na zawsze zniknął z internetu. Właśnie ten portal jeszcze kilka lat temu był jednym z najpopularniejszych serwisów społecznościowych w Polsce. Stworzył ją Maciej Popowicz i Arkadiusz Pernal, a pierwsza wersja strony została uruchomiona 11 listopada 2006 roku. Teraz po 14 latach nastąpił jej koniec, zostaną już tylko wspomnienia. Czy Nasza Klasa będzie wspominana przez jaworznian raczej z sentymentem? W końcu większość z nas to właśnie tam po raz pierwszy doświadczyła, co to znaczy społeczność.
Wiele się działo, wiele różnych wydarzeń, ale trochę szkoda, bo w sumie na początku to było fajne, żeby faktycznie wrócić do jakichś tam swoich klas. Wiem, że moja mama na przykład założyła sobie wtedy konto też i odnalazła znajomych ze swojej szkoły, tam podstawowej i ze szkoły średniej. Także odświeżyła wtedy kontakty. No a teraz no to przodują inne portale społecznościowe, więc wszystko trochę szkoda, bo faktycznie można było to bardziej zweryfikować po prostu, jeśli chodzi o szkoły, bo teraz jest bardzo dużo różnych informacji i trudniej to, że tak powiem, uporządkować sobie i odnaleźć te właściwe znajomości, które by się chciało.
Ale trochę szkoda, prawda? Wspomnienia jakieś zostaną?
No bardzo fajnie, bo się stare znajomości powracają stare znajomości, można było tylko się odezwać, kto wyjechał gdzieś do innego miasta i potem nie było kontaktu bardzo długo, nie?
Czy jakieś wspomnienia zostaną, tak?
Tak, bardzo w porządku portal. Lecz teraz już są nowe, bardziej na czasie dla młodzieży.
Swoją żywotność.
Kiedyś tam korzystałam z tego, ale bardzo dawno.
Mhm.
A fajne, bo można było.
Jak pani wspomina ten czas?
Dobrze, ale chyba teraz Facebook wszystko zastępuje, także.
Ale wspomnienia zostaną?
Znaczy ja też tam dawno nie zaglądałam, coś tam zostanie na pewno. <laughs> Pierwszy taki portal chyba w sumie to był, nie? Nasza Klasa.
Tak, dokładnie tak.
Niespecjalnie używałem w zasadzie.
A jakieś wspomnienia zostaną? Trochę szkoda?
Chyba nie.
Parę lat temu, później już wiadomo, tak jak gdzieś tam Facebook był na topie bardziej niż Nasza Klasa.
Mhm. A jakieś wspomnienia z naszej klasy, z tego portalu?
No w sumie to nie, no tylko tyle, co starych znajomych się spotykało, no że tak powiem po latach, jakieś tam zdjęcia, nowe rodziny, no bo to gdzieś ten kontakt się jednak urywa, prawda? To było fajne, no bo można było każdego znaleźć, no.
No, dużo osób tak ze szkoły, nie? Się tam pojawiało.
Czyli pozytywnie pani odbierała portal?
Tak. Szkoda, dopiero się teraz dowiedziałam od pani, że co, ja w ogóle tylko Facebook teraz, nie? Tylko no właśnie.
Nasza Klasa przez kilka lat była najpopularniejszym serwisem internetowym w Polsce, stając się naszym rodzimym Facebookiem. Niemal każdy chciał sprawdzić, jak trzymają się jego znajomi ze szkolnej ławy lub co stało się z ich pierwszą miłością. Prosto podsumowując, nastąpił koniec pewnej ery, za którą część z nas może będzie tęsknić.